Każda kobieta nosi w sobie naturalną, magnetyczną energię, ale często nieświadomie ją tłumimy. Żyjemy w świecie, który ceni działanie, produktywność, bycie w biegu. Uczymy się, że wartość wynika z tego, co robimy, a nie z tego, kim jesteśmy. A kobieca energia to przede wszystkim bycie. To odczuwanie, to pozwolenie sobie na bycie w chwili, na czerpanie przyjemności z życia, na otulenie się tym, co dla nas dobre. Może masz dni, w których czujesz się odłączona od siebie. Przeglądasz się w lustrze, ale widzisz tylko zmęczenie. Masz wrażenie, że twoja kobiecość gdzieś się zgubiła, że zatraciłaś lekkość, swobodę, subtelność. Ale prawda jest taka, że nic nie zniknęło. To wszystko wciąż w tobie jest. Trzeba tylko dać temu przestrzeń, pozwolić sobie czuć, wrócić do tej wersji siebie, w której czujesz się piękna, magnetyczna, obecna. Dziś chcę zaprosić Cię do odkrycia mocy spokoju. Bo w dzisiejszym świecie pełnym bodźców, presji, dźwięków i wiadomości jednym z najpotężniejszych sposobów na odzyskanie swojej kobiecej energii jest zwolnienie, zatrzymanie się i pozwolenie sobie na ciszę. Cisza ma w sobie niezwykłą moc. Gdy wchodzisz w ciszę, twoje myśli zaczynają się uspokajać, oddech zwalnia, ciało zaczyna się rozluźniać. To w ciszy zaczynasz słyszeć siebie, swoje pragnienia, swoje potrzeby. Nie chodzi o to, żeby całkowicie odciąć się od świata, ale o to, żeby w ciągu dnia znaleźć chociaż kilka minut na świadomą przerwę. Może to być chwila spędzona w milczeniu przy filiżance herbaty, może to być kilka minut leżenia w łóżku bez telefonu, może to być spacer bez słuchawek, bez rozmów, tylko ty i twoje myśli. Kiedy pozwalasz sobie na spokój, twoja energia się zmienia. Znika napięcie, wraca uważność. Przestajesz pędzić, zaczynasz czuć. Możesz dodać do tego prosty rytuał. Kiedy siadasz do odpoczynku, zapal świecę, weź głęboki oddech i pomyśl o czymś, za co jesteś wdzięczna. Może to być coś małego, ciepło w twoich dłoniach, zapach skóry, miękkość koca, w którym się otulasz. Daj sobie moment, w którym nie musisz nic robić, nic udowadniać, nic poprawiać. W którym po prostu jesteś. Jeśli chcesz więcej inspiracji i prostych sposobów na budzenie kobiecej energii, pobierz bezpłatny poradnik o 5 niesamowitych rytuałach, które pomagają na nowo połączyć się ze swoją kobiecością. Link znajdziesz w opisie. Jesteś ważna. Jesteś piękna. Zasługujesz na spokój.